Uczymy się o istotach duchowych z Biblii, a ja nadal mam dużo pytań związanych z tymi złymi.
W porządku. Porozmawiajmy o szatanie i demonach w historii biblijnej. Zacznijmy od początku. W pierwszym rozdziale Genezis Bóg z ciemności i chaosu tworzy piękny, uporządkowany świat, żeby życie mogło się rozwijać. Wyznacza ludzi, żeby rządzili światem jako jego przedstawiciele i 7 razy nazywa wszystko dobrym.
Tak, często doświadczam tego dobra w takich rzeczach jak piękno, prawda, miłość i hojność.
Ale w trzecim rozdziale Genezis spotykamy stworzenie zbuntowane przeciwko Stwórcy. Jeszcze nie wiemy jak i dlaczego się zbuntowało, ale jego celem jest zepsuć innym stworzeniom Boży dobry świat.
To oznacza kłopoty.
To stworzenie jest pierwszym obrazem zła w Biblii. Wypacza to, co Bóg zamierzył ku dobremu, niszcząc i wciągając stworzenie z powrotem w ciemność i bezład.
A ludzie dołączają do tego duchowego buntownika, co prowadzi do chaosu i śmierci.
I od tego momentu ludzki bunt jest spleciony z buntem duchowym. A historia biblijna pokazuje, że to dzieje się raz za razem.
Ale zaczekaj, to wszystko przez obślizgłego węża?
W tej historii są wskazówki, że to nie był zwykły wąż. Pamiętaj, Eden jest wysoko położonym miejscem, w którym ziemia i jej stworzenia przenikają się z niebem i jego stworzeniami.
Więc ten wąż mógł być istotą duchową.
Trzeci rozdział Genezis na to wskazuje, a późniejsi autorzy Biblii uzupełniają ten obraz. Na przykład prorok Izajasz ma wizję Bożej niebiańskiej sali tronowej, gdzie Boga otaczają i wychwalają istoty duchowe.
Tak, to te cheruby wokół Bożego tronu.
Ale gdy Izajasz widzi te stworzenia, opisuje je jako serafy, co po hebrajsku znaczy węże.
Czyli ten wąż jest jakby byłym członkiem sztabu z Bożej sali tronowej. Ale dlaczego rozmawia z ludźmi?
No więc prorok Ezechiel rozumiał tę postać jako duchowego buntownika, który nie chciał się poddać władzy i mądrości Boga. Chciał być Bogiem.
Okej, to ta sama pokusa, którą wąż przedstawia Adamowi i Ewie.
Właśnie. Mówi, że mogliby rządzić światem jak Bóg, ale w oparciu o własną mądrość.
I wszyscy zostają wyrzuceni z ogrodu.
Tak, Bóg mówi, że ten buntownik będzie teraz pełzał na brzuchu.
I co dzieje się z nim dalej?
Autorzy biblijni zostawiają subtelne wskazówki, że ta postać działa za kulisami, wzniecając podziały i nienawiść między ludźmi. Używają też różnych obrazów, żeby opisać tę istotę. To wąż, albo potwór morski, albo mroczne pustynne stworzenie, albo król śmierci i grobu. Otrzymuje też wiele tytułów, jak kusiciel, zły albo diabeł, co po grecku oznacza oszczerca.
Ale jego imię to szatan, tak?
Właściwie to nie. Szatan to nie imię. To kolejny z tych tytułów, dlatego też w hebrajskim występuje przed nim rodzajnik. Hasatan znaczy przeciwnik, bo on nie opowiada się za niczym. Jest za to przeciw wszystkiemu i używa kłamstw, by wciągnąć nas z powrotem w ciemność i chaos.
Brzmi strasznie.
A co z tymi innymi duchowymi buntownikami w Biblii, zwanymi demonami? Kim one są?
No więc pamiętasz koncepcję Bożego Niebiańskiego Sztabu? Boskiej Rady czy Synów Bożych? W pismach hebrajskich czytamy, że część z nich też się zbuntowała.
Kiedy to się stało?
Właściwie to wiele razy. Po wężu w 6 rozdziale Genezis buntują się synowie Boży. Czytamy, że uprawiają seks z kobietami, które potem rodzą brutalnych, wojowniczych olbrzymów.
A tak, Nefilim. To chyba najdziwniejsze postacie w całej Biblii.
Są dziwne z naszego punktu widzenia, ale starożytni czytelnicy doskonale wiedzieli, o co chodzi. Dawne królestwa wokół Izraela twierdziły, że są założone i chronione przez wielkich wojowniczych królów, pół ludzi, pół bogów pełnych boskiej mądrości.
Rozumiem. A autorzy Biblii mówią, hej, ci wojowniczy królowie nie powinni być czczeni.
Właśnie. Biblia przedstawia ich jako ludzkich buntowników w niewoli duchowego zła, szerzących przemoc w Bożym, dobrym świecie.
Jeden z tych królów w 10 rozdziale Genezis buduje miasto Babilon.
Tak, Nimrod, którego imię po hebrajsku brzmi jak buntownik. Jego królestwo prowadzi do kolejnego buntu, bo ludzie w Babilonie chcą się wywyższyć.
Ale Bóg rozprasza buntowników.
A gdy Mojżesz w Księdze Powtórzonego Prawa wspomina tę historię, mówi, że wtedy właśnie Bóg oddał narody w służbę zbuntowanego zastępu nieba, bogów pieniędzy, seksu i władzy militarnej. Mojżesz pierwszy nazwał tych bogów demonami, czyli niższymi istotami duchowymi.
Więc demony to siły duchowe stojące za zdeprawowanymi ludzkimi systemami władzy.
Tak, ale w Biblii działają również na poziomie osobistym, wzniecając i wykorzystując ludzką chciwość i egoizm, a także słabości naszych śmiertelnych ciał. W Biblii duchowe zło stoi za wszystkim, co wciąga Boże dobre stworzenie w chaos, ciemność i śmierć.
To dlatego Jezus mówił, że jego głównym wrogiem nie jest żaden człowiek.
Tak, Jezus i jego pierwsi naśladowcy postrzegali cały ból i cierpienie w Bożym dobrym świecie jako znak zniewolenia przez śmierć i duchowe zło.
Ale dla nich to nie był koniec historii.
Zgadza się. Jezus wiedział, że jedynym wyjściem z tej kosmicznej ruiny jest pokonać zło i śmierć, nawet za najwyższą cenę.